D J I to jedna z tych marek, która stale zaskakuje czymś ekstra, ale tym razem przeszli samych siebie. Początkowo byłem sceptyczny po tylu godzinach spędzonych z dronami Avata, Mini czy Air. Sądziłem, że Neo mnie nie zaskoczy. Myliłem się, to najlżejszy i najbardziej kompaktowy dron od D J I, który naprawdę robi robotę. Niech jego rozmiar Was nie zmyli, jest mały, ale ma wiele możliwości. W tym materiale przyjrzymy się bliżej temu wyjątkowemu dronowi od D J I. Po wyjęciu z pudełka Neo zaskakuje. Trudno od razu stwierdzić, czy pozytywnie, czy nie. Ważąc tylko sto trzydzieści pięć gramów jest tak mały i lekki, że przypomina zabawkę. Oczywiście już na pierwszy rzut oka widać, że mamy do czynienia z produktem D J I. Jakość wykonania jest doskonała, ale mimo tego, zwłaszcza z zamontowanymi fabrycznie, uginającymi się pod naciskiem palca górnymi osłonami śmigieł, trudno jest potraktować tego drona od razu na poważnie. Obudowa z typowego szarego plastiku obejmuje korpus i osłony śmigieł, a na jej froncie umieszczono kamerę na jednoosiowym gimbalu. Nad kamerą znajdziemy przycisk do uruchamiania trybów autonomicznych. Na spodzie Neo znajdują się czujniki, dwa podczerwone i jeden wizyjny, które dbają o precyzyjny zawis i utrzymanie odpowiedniej odległości od podłoża. Za nimi znajduje się wsuwana bateria, co ułatwia jej montaż. Pod względem konstrukcji Neo przypomina mniejszą, bardziej zaokrągloną wersję D J I Avata drugiej generacji. Oba modele mają trzypłatowe śmigła w okrągłych osłonach i są w układzie puller. Na tyle obudowy Neo znajdziemy port U S B C do ładowania i pobierania materiałów, ponieważ dron nie ma slotu na kartę microSD. W zestawie jest także dedykowana przezroczysta osłona kamery oraz wytrzymałe elastyczne osłony śmigieł z ciemnego plastiku. Neo jest wyposażony w półcalowy sensor z obiektywem o stałej przysłonie f dwa koma osiem i szerokim kącie widzenia sto siedemnaście stopni. Umożliwia robienie zdjęć o rozdzielczości dwanaście megapikseli oraz nagrywanie wideo cztery K przy sześćdziesięciu klatkach. Zakres I S O wynosi od stu do sześciu tysięcy czterystu, co daje elastyczność w różnych warunkach oświetleniowych. Neo ze względu na jednoosiowy gimbal typowy dla F P V oferuje cyfrową stabilizację RockSteady plus HorizonBalancing, znaną z kamer sportowych D J I. Działa wyjątkowo dobrze, stabilizując nagrania nawet przy mocniejszym wietrze. Oczywiście, choć nie dorównuje trzyosiowemu gimbalowi, zapewnia płynne i dobrze wyrównane ujęcia. Dzięki systemowi O cztery D J I Neo może komunikować się z kontrolerem na dystansie do dziesięciu kilometrów, oczywiście w idealnych warunkach. W praktyce jednak zasięg jest o wiele mniejszy, zależny od ukształtowania terenu, zabudowy i zakłóceń. W trybie Wi-Fi z telefonem zasięg zmniejsza się do około pięćdziesięciu metrów.
Dron ma też funkcję Auto R T H, która automatycznie sprowadza go do punktu startu, gdy poziom baterii jest niski lub połączenie zostaje zerwane. Skoro była mowa o zasięgu, to teraz czas na kilka słów o baterii, która podobnie jak dron jest naprawdę niewielka. Inżynierowie zdołali upchnąć w niej tysiąc czterysta trzydzieści pięć miliamperów, co pozwoliło zadeklarować maksymalny czas lotu na poziomie osiemnastu minut. Jak zawsze tę deklarację należy jednak potraktować z lekkim przymrużeniem oka. Realnie udało się polatać bardziej w okolicy dwunastu do trzynastu minut, co i tak nie jest wynikiem złym, jak na taniego drona dla początkujących. W podstawowym zestawie baterię ładuje się przez U S B C, a jeżeli zdecydujemy się na Fly More Combo, dostaniemy hub ładujący trzy akumulatory jednocześnie. D J I stawia poprzeczkę wysoko za każdym razem, wprowadzając na rynek jakikolwiek nowy produkt. Tak jest też w tym przypadku, ponieważ dron D J I Neo został wręcz naszpikowany możliwościami. W materiałach promocyjnych mocno podkreślono jego automatyczne tryby lotu, możliwość startu z ręki i koncepcję obsługi bez konieczności posiadania kontrolera. W efekcie Neo oferuje prostą obsługę z dużą dawką możliwości, daje użytkownikom namiastkę doświadczeń z pełnoprawnym dronem, ale w prostszej, bardziej przystępnej wersji, idealnej dla początkujących. D J I Neo upraszcza obsługę drona do maksimum, wystarczy położyć go na dłoni, włączyć wybrany tryb, a reszta dzieje się sama. Neo sam zlatuje, wykonuje nagranie, po czym wraca i ląduje z powrotem na dłoni. Do wyboru mamy osiem różnych opcji: Circle, Dronie, Rocket, Boomerang, Spotlight, Follow, Direction Track i nie ma tutaj żadnego ale. Automatyczne tryby lotów D J I Neo działają naprawdę dobrze. Nie są to ujęcia skomplikowane i efektowne, często nie są też doskonałe. Zostały jednak stworzone dla tych, którzy chcą w prosty sposób uwieczniać różne momenty bez nadmiernego skupiania się na technikaliach. Na osobną uwagę zasługuje jeszcze sam A I Subject Tracking w ramach trybu Follow, który sprawdza się bardzo dobrze. Neo nie gubi filmowanego obiektu, a same nagrania, zwłaszcza z większej odległości, są w miarę płynne. Dodatkowo, mimo braku systemu aktywnego wykrywania przeszkód, Neo rozpoznaje je na podstawie obrazu z kamery i całkiem sprawnie omija, co pozwala poczuć się odrobinę pewniej. Co ważne, ta opcja nie jest dostępna w ramach Direction Track, więc trzeba zachować ostrożność. Tym bardziej, że w tym trybie Neo bywa nieco nieprzewidywalny. Zdarza mu się zmieniać kierunek, co może prowadzić do kolizji. Na szczęście nawet groźnie wyglądające uderzenia wydają się dronowi niestraszne. Jest wytrzymały i radzi sobie naprawdę dobrze. D J I Neo oferuje trzy sposoby sterowania. Pierwsza z nich to automatyczne tryby, czyli bezpośrednio bez kontrolera. Idealne dla amatorów, którzy chcą korzystać z automatycznych funkcji bez większego zaangażowania.
Drugą opcją jest sterowanie aplikacją, konieczne uzupełnienie trybów automatycznych, które zapewnia kontrolę w sytuacjach, gdy dron na przykład zawisł zbyt wysoko, by wykryć dłoń i bezpiecznie wylądować. To jednak mniej wygodna opcja, bo połączenie przez Wi-Fi ogranicza zasięg do pięćdziesięciu metrów. I to prowadzi nas do trzeciego sposobu, czyli sterowanie za pomocą jednego z trzech kompatybilnych kontrolerów. D J I R C N trzy to klasyczne sterowanie podobne do Mini cztery Pro czy R dla tych, którzy preferują standardowy sposób pilotowania. Wybierając D J I Motion trzy możemy poczuć przedsmak lotów F P V, ciesząc się łatwym sposobem sterowania i oglądając podgląd przez D J I Goggles trzy. Decydując się na D J I F P V Remote Controller trzy, pozwalamy na pełny tryb manualny, eliminując ograniczenia i umożliwiając bardziej zaawansowane loty F P V. Dzięki różnorodnym opcjom Neo jest idealny jako dron na próbę, tani, trwały i oferujący doświadczenia od automatycznych lotów po F P V. Jest świetnym wprowadzeniem do świata D J I i zachęca do dalszego rozwoju, co czyni go jednym z popularniejszych modeli marki. D J I Neo oferuje także ciekawą możliwość bezprzewodowego nagrywania dźwięku, co producent reklamuje jako świetne rozwiązanie dla solo vlogerów. Dźwięk można nagrywać przez mikrofon D J I Mic lub mikrofon w telefonie, co pozwala na rejestrowanie wypowiedzi podczas nagrywania dynamicznych ujęć. Choć Neo jest dość głośny i słychać go nawet na wysokości stu dwudziestu metrów, hałas śmigieł jest automatycznie usuwany z nagrań.
Ale jakość jest przepotężna.
Tani, niemal niezniszczalny, z ciekawymi funkcjami. Czy warto? Moim zdaniem tak. W tej cenie i z takimi możliwościami Neo nie ma praktycznie żadnej konkurencji. Dlatego jeśli dopiero zaczynasz przygodę z dronami lub chcesz uchwycić wakacyjne wspomnienia w prosty sposób, to świetny wybór.